Reksiu, musimy poważnie porozmawiać. Mam ci dużo do powiedzenia.
Cześć internecie, ja jestem Teavee, a razem ze mną, jak widzicie, jest dzielny pies Reksio. Dawno Reksio nie było, ale oczywiście do niego wracam, nie zapomniałam o tej serii, nie nagrywałam jej ze względu na problemy techniczne, ale na szczęście już chyba są zażegnane, mam nadzieję. E, ja sobie <laughs> przypomniałam, co robiliśmy ostatnio. Mam nadzieję, że burektor Mateusz przypomni wam mniej więcej chociaż co, co się działo, żebym ja już nie musiała, a na pewno nam powie przynajmniej o przepowiedni.
Dowiedz się, skąd się tu wziąłeś.
Dobrze, zacznijmy od tego, skąd się tu wzięliśmy.
Hał, hał.
Hmm, według mnie z lustra. Przybyłeś za drugiej strony lustra. Drugie strony luster to miejsce dziwne i niezbadane. Nawet ja, burektor Uniwersytetu Magii, niewiele o nich wiem.
Pytaj o Magix. Hał, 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 hał.
Magix to największe miasto w krainie czarów, siedziba Uniwersytetu Magii i główny węzeł komunikacyjny. Ostatnio dzieją się tu dziwne i w sumie przerażające rzeczy. Magix znika. Myślę, że o tym mówi druga część przepowiedni.
Hał, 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 hał.
Uniwersytet Magii to stara i szacowna instytucja.
Idźmy po prostu po kolei.
Potrafimy nauczyć czarować każdego. Wykształciliśmy wielu słynnych czarodziejów. Ale nawet nas nie ominęły ostatnie zawieruchy.
Hmm, nawet nas.
Wszyscy nasi uczniowie zostali zamienieni w żaby. Ech, szkoda gadać.
O nie.
Jak masz wrócić do domu? Hał, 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 hał.
Jest tylko jeden sposób. Opowiem ci o nim podczas próby
O.
Zapytaj o przepowiednie.
wybrańca.
Zapytaj o krainę czarów. Zapytaj o krainę czarów. Hał, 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 hał.
Kraina czarów to, jak sama nazwa wskazuje, kraina, w której istnieją czary, czyli magia. Wy zaś jesteście babolami, czyli kimś spoza naszej krainy.
Babole. Jak mugole.
Zapytaj o przepowiednie.
Tak, do tego cały czas zmierzamy.
Hał, hał.
Przepowiednia. Tak, przepowiednia. To nasza jedyna nadzieja na uratowanie krainy czarów. Wraz z twoim pojawieniem się tu, Reksiu, ta nadzieja pojawia się w naszych sercach. Pozwól, że zacytuję ci przepowiednię. I wstanie jeden z was, szkatułkę pradawną odnalazłszy i plecami się do was obróci. Bowiem samotrzeć otworzyć ją zechce, a kapelusz jego czerwony lub niebieski będzie, albo inna część szaty jego, przyzdobiony znakami nocy, jakoż to księżycami albo gwiazdami, a znany będzie jako ten, który tak potwornie mąci. Zali studnie magiczne wysychać zaczną, zali zakwacze u bram drób rozpaczy, a to, co bryłą lodu było od wieków, wodą się stanie, czyli się roztopi.
No to rób rozpaczy.
Kamień dotąd milczący przemówi, a wżdy żab deszcz z niebios spadnie.
Jak też na przykład Magix w powietrzu rozpływać się pocznie. Takoż kraina czarów w przepaść runie. A i też nadejdzie Babol, pies z gwiazd, a z lustra konkretnie. I nadzieję sercom waszym przywróci. I kretem swoim wieżę na rynku roztrzaska. A liczba jego łabądek, łabądek, bałwanek, bałwanek. A zali spłynie na nas trzecia część przygód jego. Tako rzecze ich twórca. Reksiu, podejrzewam, że o tobie mówi przepowiednia.
No, ja też tak podejrzewam.
Ale nim powiem ci cokolwiek więcej, musisz przejść próbę wybrańca.
Zapytaj o krainę czarów.
No to pytaliśmy.
Poproś o przeczytanie pierwszej części przepowiedni.
Nie, no to usłyszeliśmy.
Poproś o przeczytanie drugiej. Poproś o przeczytanie trzeciej części.
No to już y, przepowiednie znamy.
Powiedz, że powiedz, że jesteś gotowy do próby wybrańca.
Okej, a nie ma na przykład jaka jest ta próba?
Hał, hał.
Znakomicie. Posłuchaj więc. Musisz dokonać wyboru. Wybierzesz czerwoną kość, a dowiesz się, jak głęboko prowadzi królicza nora. A przy okazji uratujesz krainę czarów od zagłady. Wybierzesz niebieską kość, opowieść się kończy. Budzisz się w swojej budzie i wierzysz w co chcesz. Jaki jest twój wybór, Reksiu?
No niestety jak widzicie niebieskie... Niebie, no. Niestety jak widzicie niebieskiej kości nie mamy, <laughs> także chyba, chyba nie mamy wyboru za bardzo.
Przypominam ci, że czerwona kość oznacza, że zostaniesz wybrańcem i uratujesz krainę czarów od zagłady.
No to co, decydujemy, nie?
Czerwona kość, a więc chcesz pomóc uratować naszą krainę, chcesz być wybrańcem. O, wzruszyłem się, nie spodziewałem się takiego wyboru. Pytaj, Reksiu, odpowiem na każde pytanie.
Ja też nie. Ojej, ale my dużo z nim rozmawiamy.
Zapytaj, jak masz wrócić do domu.
E, okej.
Hał, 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 hał.
Musisz odszukać niebieską kość. Jestem pewien, że znajdzie się, kiedy uratujesz krainę czarów od zagłady i znów zapanuje tu porządek.
Zapytaj się, co masz zrobić, aby uratować krainę czarów.
Okej, to jest ciekawe.
Hał, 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 hał.
Twoim zadaniem jest przeprowadzić śledztwo i ustalić, który z nas siedmiu czarodziejów jest tym, który tak potwornie mąci. Tym, o którym mówi pierwsza część przepowiedni. Udaj się do czarodzieja Szpilmaustera, do Piklibi i zdobądź specjalną zaczarowaną kartę śledztwa, która pomoże ci w twoim dochodzeniu. Jednocześnie niniejszym przyjmuję cię, Reksiu, na nasz Uniwersytet Magii. Obawiam się, że będziesz musiał nauczyć się czarować, aby móc sprostać tej misji. Udaj się do profesora Gulguldryka Gryfindyka, naszego nauczyciela podstaw magii.
Będę Harrym Potterem!
On pokieruje twoją nauką. Gabinet Gulguldryka znajduje się w małym halu na tyłach uniwersytetu.
Okej, pójdziemy tam.
Zapytaj, zapytaj o znaczenie pierwszej części. Zapytaj o znaczenie. Zapytaj o znaczenie trzeciej części przepowiedni.
Dobra, możemy teraz zapytać o znaczenie przepowiedni. I to chyba zrobimy. W ogóle strasznie gadatliwa jest ta część.
Zapytaj. Hał, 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 hał.
Nie wiemy dokładnie, o co chodzi w pierwszej części przepowiedni. Domyślamy się jedynie, że wskazuje ona winnego wszystkich naszych nieszczęść. Jedna rzecz jest pewna. Osoba, którą opisuje, to jeden z nas. Jeden z Rady Siedmiu Czarodziejów. Pytanie tylko, który?
Huhu, będziemy oskarżać.
Zapytaj o znaczenie drugiej części przepowiedni.
Tak też zrobimy.
Hał, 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 hał.
Druga część przepowiedni opisuje różnego rodzaju nieszczęścia i katastrofy, do których przyczynia się działalność tego, który tak potwornie mąci. Obawiam się, że większość z nich już się wydarzyło. Tylko czekać, aż kraina czarów w przepaść runie.
Z- zapytaj o znaczenie trzeciej części przepowiedni. Hał, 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 hał.
Trzecia część przepowiedni odnosi się do wybrańca, czyli ciebie. Wynika z niej niezbicie, że sercom naszym nadzieję przywrócisz. Ale czy uratujesz krainę czarów od zguby?
Oczywiście.
To zależy już tylko od ciebie.
Tak zrobimy.
Zapytaj, czy ma jakieś podejrzenia. Hał, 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 hał.
Owszem, mam pewne podejrzenia. Coś kiedyś widziałem. Ale nim podzielę się z tobą tą informacją, musisz zdobyć oficjalną kartę śledztwa.
Uuu.
Zapytaj o kartę śledztwa. Hał, hał.
Kartę śledztwa otrzymasz od czarodzieja Szpilmaustera w Piklibii. To oficjalny, magiczny dokument, w którym będziesz zapisywał poszlaki i który pomoże ci ustalić, kim jest ten, który tak potwornie mąci. Wierzę, że dzięki niej, po rozmowie z wszystkimi siedmioma czarodziejami, bez problemu będziesz mógł wskazać zdrajcę.
No dobra.
Zapytaj o radę siedmiu czarodziejów.
No to zapytajmy.
Hał, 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 hał.
Radę siedmiu czarodziejów tworzą najpotężniejsi z potężnych. To my czuwamy nad krainą czarów i pilnujemy, żeby nic złego się tu nie działo. Przynajmniej teoretycznie. Oprócz mnie, burektora Mateusza, w Radzie zasiadają trzej wykładowcy Uniwersytetu Magii, Gulguldryk Gryfindyk, docent Serpentus Snake i Waldemar Mors oraz opiekunowie trzech odległych prowincji, Szpilmauster, Chrumburak i Barandalf Biały. Wszystko wskazuje, że zdrajcą jest jeden z nas.
Okej. Jeszcze więcej?
Zapytaj o Chrumburaka, zapytaj o Barandalfa, zapytaj o Gulguldryka Gryfindyka. Zapytaj, poproś o przeczytanie pier... Zapytaj o Serpentusa Snake'a. Zap zapytaj o Gulguldryka Gryfindyka.
Dobra, to jest ten, co do niego chyba jako pierwszego idziemy, więc może zapytajmy o niego tylko.
Hał, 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 hał.
Stary Gulguldryk pracuje tu od zarania dziejów i uczy podstaw magii. Znajdziesz go w jego gabinecie w małym halu uniwersytetu.
Zap zapytaj o Chrumburaka.
Okej, no to chyba nie będziemy pytać o kolejnych, po prostu idźmy, dobra? <laughs>
Udaj się do Gulguldryka Gryfindyka i rozpocznij szkolenie w zakresie rzucania czarów.
No dobrze, a co się stanie, jeśli spojrzymy na Kretesa?
Reksio wyjrzał przez wyłom w murze.
Ojej. <laughs>
Jego przyjaciel Kretes tkwił wbity w wieżę pobliskiego ratusza i biadolił w niebogłosy.
O matko, o matko, o matko, no niech ja dorwę te dwa koguty. S schludny, tfu, ale się dałem wpuścić w maliny.
No, troszeczkę tak. No dobra, no to idziemy, nie? <gasps>
Dzień dobry. Kontrola legalności oprogramowania. Przepraszam za przerwę w przygodach Reksia. Prowadzimy akcję antypiracką pod hasłem Przegrywasz, przegrywasz. Proszę wpisać hasło podane w książeczce, którą znalazłeś w pudełku.
Ja zaraz wpiszę kod i od razu do Was wracam.
Hasło prawidłowe. Miłej zabawy.
Dziękujemy. Na pewno taka będzie. Dobrze. <clears throat> E, żaby, tak jak mówił nasz burektor Mateusz. Co tu mamy?
Potężny wiszący na ścianie arras przykuł uwagę Reksia. Arras był niewątpliwie magiczny.
Oj!
Potężny wiszący na ścianie arras przykuł uwagę Reksia. Arras był niewątpliwie magiczny.
No i ewidentnie jest tu jakiś obrazek. Ciekawe, czy uda mi się go już teraz ułożyć. Nie, no to jest na pewno tak, nie? A tu pytanie? Nie wiem. Weźmy tu węża. No nie, no tu musi być tak, tu też musi być tak, nie? Może być tak albo tak, tak albo tak. No to weźmy tak. Jak tu bardziej pasuje, jak myślicie? Będzie wąż? Wąż chyba będzie, co? Będzie wąż, patrzcie, czekajcie. Ja ułożę, ja ogarnę to. Nie no, tu musi być ewidentnie w ten sposób. Tak.
Wzór na arrasie nagle nabrał sensu.
Udało mi się. Tak przypadkiem w sumie.
Reksio miał wrażenie, że czegoś brakowało.
No dobra, no to na razie i tak nic z tym nie zrobimy, ale fajnie, że mamy ułożone, nie? Dobra, chodź. Jaki fontanna śmieszna. Gdzie możemy iść? Możemy iść tutaj, więc idźmy tutaj. Idźmy, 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 nie wiem, tutaj. No weź.
A więc ty jesteś Reksio.
O!
Nowy uczeń, ha?
Trafiliśmy do naszego nauczyciela pierwszego.
Hmm, no dobrze. Zobaczymy, co potrafisz. Podejdź do manekina.
A tu patrzcie, w ogóle jest ten, to co przechodziliśmy przez to. I podchodzimy do manekina.
Oto twoja różdżka. Pilnuj jej jak oka w głowie.
Dobrze.
Będziesz jej używał głównie do prowadzenia pojedynków magicznych. Za każdym razem, gdy będziesz mógł jej użyć, na ekranie pojawi się jej symbol. Wciśnij teraz przycisk myszki i przejedź dookoła ekranu. W ten właśnie sposób będziesz czarował.
Dobra, zrobię serduszko.
Doskonale. Aby rzucić czar, musisz wykreślić konkretny znak.
Nie wyszło. Pewnie ten.
Takich właśnie znaków postaram się ciebie nauczyć. I tu ważna rzecz.
I będę musiała je zapamiętać, tak?
Są dwa rodzaje czarów.
<laughs> Ha, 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 ale no super.
Ofensywne, którymi możesz atakować przeciwnika, oraz odpowiadające im zasłony, które przez chwilę chronią cię przed skutkami czarów rzucanych na ciebie.
A tam my będziemy atakować.
Lekcja pierwsza to czar ofensywny kula budyni.
Najlepszą obroną jest atak.
Trafiony tym czarem przeciwnik będzie miał spowolnione ruchy i trudniej będzie mu rzucać czary.
Okej.
Spróbuj powtórzyć ten znak, pamiętając, by przycisk myszki był wciśnięty.
Okay. Mega kojarzy mi się...
Ważne też, byś zrobił to jednym ruchem i koniecznie w określonym przeze mnie kierunku.
Mega kojarzy mi się to z Harrym Potterem i Kamieniem Filozoficznym grą. No ale w ogóle ta gra, wiecie, dość mocno wzoruje się na Harrym Potterze.
Dobrze. Twoja różdżka jest naładowana czarem kula budyniu. Wyceluj teraz w manekina i kliknij przycisk myszki.
Proszę bardzo.
Znakomicie.
Haha, haha.
Właśnie rzuciłeś swoją pierwszą kulę budyniu.
Jej!
Powtórz to jeszcze dwukrotnie.
Oczywiście. Tu, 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 tu. Oj. Tu, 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 tu. O. Dobra. Jeszcze raz. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobrze. Grób chao-, no, grób. <laughs> Grób chaosu nie ma z nami szans.
Doskonale. Właśnie pokonałeś swojego pierwszego przeciwnika w pojedynku. Pojedynek bowiem toczy się do momentu, w którym jeden z biorących w nim udział czarodziejów zostanie trafiony po trzykroć tym samym czarem. Jeśli chcesz, możesz jeszcze poćwiczyć rzucanie kuli budyniu.
Jesteśmy najlepsi.
Spróbuj pokonać manekina przy pomocy tego czaru.
Jesteśmy najlepsi, nie potrzebujemy więcej ćwiczeń.
Wraz z kolejnymi pojedynkami i innymi przygodami będzie ci rosło doświadczenie. To ta mała klepsydra w rogu ekranu. Obserwuj ją. Kiedy piasek się przesypie, będziesz mógł przyjść do mnie i nauczyć się nowego czaru. Czary, których możesz się u mnie nauczyć, to te kule, co wiszą pod sufitem. Zwróć uwagę, że czar kula budyniu, którego już się nauczyłeś, wygląda już nieco inaczej.
Jest szara.
Podsumowując, kiedy klepsydra w rogu ekranu zacznie mrugać, przyjdź do mnie i wybierz jedną z wiszących pod sufitem kul, aby nauczyć się nowego czaru.
Okej, dzięki. No idź, idź. Dobra, czy gdzieś możemy jeszcze iść? No, spróbujmy tu. Nie? Nie, Reksiu? Okej, to nie, a tu?
Na końcu ciemnego korytarza znajdowała się masywna furta, która na widok Reksia przemówiła.
Jestem furta. Podaj hasło dostępu na mury. Jak nie znasz hasła, to nie zawracaj mi głowy.
Aha, no dobrze, no to nie tu. To gdzie możemy iść? Tutaj? Tam jeszcze, tu chodź, Reksiu, tu, bo my chyba z góry przyszliśmy, nie? Aha, teraz jesteśmy tu. No dobra, no to idziemy w tę stronę w takim razie. Eee, tu chyba... A nie, możemy gdzieś iść.
Reksio opuścił bezpieczny dziedziniec uniwersytecki i wkroczył na główny plac miasta Magix.
O! To co, chyba idziemy do Kretesa, co?
Wysoko ponad nim szamotał się biedny Kretes.
Biedny, biedny, biedny Kretes.
Biedny, biedny, biedny Kretes. To idziemy do Kretesa.
Ojejku, jejku, jejku. Niech ktoś oswobodzi biednego Kretesa.
Ojejku, jaki biedny Kretes.
Ojejku, jej.
No chodź, chodź, Reksiu. Idziemy oswobodzić biednego Kretesa.
Następny proszę.
Ojej, jakie to dziwne.
Uwolnij mnie z tego piekła biurokracji.
Jak tu dziwnie grafika wygląda.
Czy widział ktoś moje pióro?
Ojejka, mam nadzieję, że dobrze mi to nagra. Tak teraz sobie myślę.
Już nie mogę.
Dobra, tu chyba nie. A nie, piórko mogę wziąć, dobra.
Do ko, kokąd
O, cześć.
Jak się mam?
zmierzamy?
No raczej słabo. Coś mnie gniecie w plecy, jakieś ptaczęta wiją mi gniazdo na, e, na plecach.
Ojej, czy to był diesel? Serio, mam nadzieję, że mi to dobrze nagra.
Eee, mam tego wszystkiego po dziurki w dziobie. Najpierw zniknął mi kurnik, a teraz
No tu chyba nie jednak.
Oj, ratuj, Reksiu, ratuj!
jakiś kret rozwalił nam ratusz.
O, dzień dobry.
Do ko, ko, kokąd zmierza nasza kraina czarów?
Co tu robi księżniczka?
Uwolnij mnie z tego piekła biurokracji!
Do ko, ko, kokąd zmierza nasza kraina czarów?
Eee,
Do ko, kokąd zmierzamy?
eee, może na nim piórko?
Już nie mogę.
Eee, nie, ale nie mogę na nim?
Do ko, kokąd zmierzamy?
Moment, chwila. Ale że co?
Reksiu, ratuj!
Do ko, kokąd zmierzamy?
A czemu teraz nie mogę? Wcześniej mogłam. O co chodzi? Wcześniej mogłam użyć piórka.
Oj, ratuj, Reksiu, ratuj! Jak się mam? No raczej słabo. Coś mnie gniecie w plecy, jakieś ptaczęta wiją mi gniazdo na, e, na plecach.
Eee, mam tego wszystkiego po dziurki w dziobie. Najpierw zniknął mi kurnik, a teraz jakiś kret rozwalił nam ratusz.
Uwolnij mnie z tego piekła biurokracji!
Okej.
Eee, mam tego wszystkiego po dziurki w dziobie.
Czyli się nie dowiem chyba, tak?
Najpierw zniknął mi kurnik, a teraz jakiś kret
A tu?
Uwolnij mnie z tego piekła biurokracji!
rozwalił nam ratusz.
Aha, no dobra. Cokolwiek. No to tu się chyba niczego nie dowiemy. To idźmy tam może. Cześć.
Witam, witam, jestem alchemik, al, alchemik.
O! Alchemik!
Czym mógłbym panu pomóc?
Potrzebujemy zmniejszyć kreta.
Płyn na trwałe zmniejszenie rozmiarów.
O!
Hmm.
Trafiłam.
A, a może na porost wąsów? A, a, a może zamiast tego, uwaga, kamień zielony do y, ściskania w ręku.
Mm-mm, hał, hał. Co? Do czego?
Nie? A, a, a może papugę? No, nor, norweską błękitną.
Ja bym chciała papugę, Reksiu, zgódź się!
No, no dobra, poddaję się.
Możemy mieć nowego towarzysza.
Nie wiem, z czego zrobić płyn trwałego zmniejszenia postaci. Z, z lebiodki?
Z lebiodki, jak w U F O.
Hmm, mo, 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 może z lebiodki. Ale nie mam lebiodki.
Mo- może więc jednak weźmie pan papugę. Ale pan jest uparty, no dobra. Jeśli zdobędzie pan lebiodkę, spróbuję coś dla pana zrobić. Zadowolony? O, hał, hał.
A skąd ja wezmę lebiodkę tutaj?
Lebiodka rośnie w górze, w górze rzeki.
A.
Jeśli dogada się pan z tym szurniętym smokrętem, może pana e, e, za, zawiezie na miejsce.
Okej. To idziemy chyba szukać smokręta. Smokrętu? A tu? Tu chyba nic, no dobra. Yy, tu? Eee, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tu?
Reksio postanowił wspiąć się na płaskowyż ponad miastem, kiedy nagle Reksio sięgnął po różdżkę.
<gasps> O nie! Drób chaosu! <laughs> Czekajcie, ja dobrze robię ten gest w ogóle? Czy to w drugą stronę miał być? Oj, T V, T V. A, żeś pokazała, że nie umiesz pamiętać rzeczy.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
O kurczę. O nie!
Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma.
<laughs> T V nie umie.
Wiedział, że przegrał pojedynek.
Kurczę, czekajcie, w którą stronę to było? Dobra, już wiem, już umiem.
Reksio sięgnął po różdżkę.
O, dobrze. Dobrze. Jesteśmy lepsi teraz. Ale trzeba być szybkim w tę grę. Kurczę, jakie to jest wkurzające. A, <laughs> dobrze, mam. Ale on też ma.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
Nie.
Reksio poczuł, że świat wiruje mu przed oczyma. Wiedział, że przegrał pojedynek.
Dobrze, jeszcze raz. No przecież nie pokona mnie drób chaosu, prawda?
Reksio sięgnął po różdżkę.
Jestem pi- nie, on jest pierwszy. Nie, ja jestem pierwsza, dobrze. No ale on ma, on ma lepiej jakoś tak mu idzie. Dobrze, teraz będziemy szybsi.
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu.
Dobrze! Hu, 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 hu.
Reksio zwyciężył.
I tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się cieszę, że w końcu mogę nagrywać Reksia, także super. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam Was na Instagramy i TikToki i Twitcha. No, także jeśli Wam się podobało, zostawcie komentarz i łapkę w górę. Pa, pa!